No cześć, witajcie. Witajcie. Witam Was serdecznie w ten piękny, piękny, pogodny, niedzielny, niedzielne przedpołudnie. Nie mogło być inaczej, jak tylko abym wyszedł z domu i spróbował tutaj znowu wyśledzić coś ciekawego w tym tygodniu. No i będziemy próbować. Ledwo wyszedłem z samochodu i sobie idę. Na razie łąka jest całkowicie cicha i pusta. I nic absolutnie tutaj nie widać. Ale powolutku musimy się zagłębić tutaj w ten, w ten lasek. I zobaczymy, czy uda nam się podejść coś ciekawego. Jest, dzień jest piękny, dlatego że nic nie wieje. Nie wieje w ogóle wiatr. I to jest właśnie najważniejsze jak dla mnie na przykład w takiej pogodzie, aby tego wiatru nie było, bo jest to bardzo nieprzyjemne. Bardzo nieprzyjemne uczucie zawsze, jak ci smaga po twarzy właśnie duży wiatr, jeszcze przy takiej niezbyt wysokiej temperaturze. Dzisiaj jest minus lekki, taki poniżej zera. O, i już jedną sarnę spłoszyłem. Tu trzeba właśnie uważać. Zdecydowałem się nagrać w kawałek taki dla Was wstępu od razu przy wejściu, ale to nie jest za bardzo dobry pomysł, bo właśnie tutaj trzeba bardzo być czujnym i uważać na, na wejściu, bo jednak one mają dużo większe szanse, żeby nas wychwycić niż my. Mają, są wyposażone jednak dużo lepiej. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że wczoraj byłem na takim małym, krótkim niedzielnym spacerze i zobaczcie, jak taki krótki niedzielny spacer może nas zaskoczyć. Niestety miałem rację. Niestety, stety, ponieważ nie mam długiego obiektywu, to niestety nie zrobię dobrego zdjęcia, ale mamy dziki. Bardzo dobrze to się zaczyna, powiem Wam szczerze. W tym nowym naszym lasku, że od pierwszego spaceru od razu napotkałem dziki. Nie chcę do nich, do nich podchodzić i ich, i ich tam płoszyć, ale widocznie mają coś tam rozsypane na drodze i sobie ładnie jedzą. Kurczę, no. <laughs> Niesamowite spotkanie.
Nie wiem, jak ten wiatr, czy one mnie czują, czy nie, ale chyba mnie nie czują raczej. Ale nie będę ryzykował, nie będę im tam przeszkadzał i podchodził do nich. Zrobię sobie kółeczko inną drogą. No super, super to się zaczyna, naprawdę super. <laughs> No niesamowite po prostu. Zwykły niedzielny spacerek, sobotni, przepraszam. W całkowicie nieznany teren. Pierwsze wyjście. Uszedłem dosłownie sto metrów i od razu spotkanie z dzikami. Oczywiście dzisiaj nie mam sprzętu w ogóle. Mam mój spacerowy obiektyw, tak jak mówiłem, dwadzieścia cztery sto dwadzieścia z pełnoklatkową lustrzanką. No i to, co mogłem, to podeszłem, ale podszedłem. Ale nie chciałem ich tak za bardzo niepokoić, to raz, a po drugie, no sobie poszły. Kurczę, super, super przygoda, naprawdę. Człowiek jak jest przygotowany, ma cały swój sprzęt fotograficzny, idzie zrobić jakieś fajne foty, to ma problem, żeby cokolwiek spotkać. Jak jest nieprzygotowany, idzie sobie na zwykły spacer do lasu, to spotyka nagle dziki, które mógłby sobie pofotografować, ale niestety, ale niestety dystans z takim krótkim obiektywem jest bardzo ograniczony, no ale i tak udało mi się na te czterdzieści pięćdziesiąt metrów podejść. A że byłem pod wiatr, to w ogóle od razu mnie nie wyczuły. No i wstryknąłem dwie, dwie czy trzy fotki. Nie wiem, do czego to się będzie nadawało, ale takie po prostu dokument, udokumentowanie spotkania, nic szczególnego. O, tutaj też mamy na środku, widać jakieś takie rycie, nie wiem, czy to właśnie z dzików, taki, taki plac poryty na, na łące. Także nie wiem, co to takiego, szczerze mówiąc, ale widząc, widząc ile tu tych dzików lata, to być może, że to jest właśnie jakiś plac, gdzie ryją sobie za gnojaczkami. No dobra, idę dalej, zobaczymy, co się wydarzy. Pogoda jest paskudna, bardzo duży wiatr wieje, jest nieprzyjemnie. Przez ten właśnie wiatr, bo gdyby nie było tego wiatru, to jest koło zera, więc nie byłoby tak źle. Ale tak jest tragicznie, naprawdę, że jest nieprzyjemnie. No ale tu w tym lesie jest znośnie, więc nie mam co narzekać. Idę, zobaczymy, co się wydarzy.
No, ład, ładny potoczek tu płynie nawet. Nawet nie wiedziałem, że tu są takie piękne miejsca. Ale niestety żadnych zwierząt tu nie widać więcej, a niestety muszę wracać do domu. Tak się kurczę niestety składa, że nie mam nieograniczonego tego czasu. No ale się troszeczkę przeszedłem. Nie byłem tu nigdy. Bardzo fajna okolica. Piękny las. Pięknie jest koło. I fajnie, że miałem okazję dzisiaj chociaż tę tą godzinkę tu spędzić. No i te dziczki spotkać. <laughs> To było naprawdę bardzo zaskakujące spotkanie. Nie miałem pojęcia, że aż tak łatwo je będzie tu spotkać. Tam, gdzie chodzę nad Wartę przeważnie na te moje eskapady, to jest mnóstwo śladów. No i raz tylko udało mi się przed zmrokiem, chyba dwa lata temu, spotkać dziki, które wychodziły na żerowanie sobie. Poryć trochę za robaczkami, ale tak to nie, nie miałem okazji spotkać. Jest ciężko je tam spotkać. Mam nadzieję, że nie wystrzelali je tam co do jednego, bo też możliwe w naszych, w naszych nowoczesnych czasach, gdzie jedzenie jest pod dostatkiem i myśliwych również. I to jest całkowite kuriozum według mnie. No ale dobra, każdy ma swoje hobby. Niektóre niestety polegają na zabijaniu. Nie popieram, ale też nie, nie ganię niestety. Taki jest świat. Ludzie są różni, ale dzisiaj fajny dzionek. Taki tylko krótki spacerek. Nie ma, że tak powiem, dzisiaj szans, żebym poszedł na prawdziwą taką, na prawdziwy taki, prawdziwe polowanie takie z aparatem jak zwykle. Ale chociaż się przeszedłem i fajną niespodziankę dostałem w postaci tych dziczków, które tam wychodziły na tą drogę. Super. No ale muszę już wracać niestety. Brutalne prawa natury nawet tutaj. Ciekawe, co to straciło tą krew.
To nie prawa natury. To prawa człowieka. Niestety. Taka jest brutalna prawda u nas. Ostoja zwierząt nie jest spokojna. Szkoda, że nie można nic z tym zrobić, no ale cóż. I jak tam wam się podobało? Prawda, że zwykły spacer niedzielny ze zwykłym spacerowym zestawem może zaskoczyć? Zawsze musimy mieć przygotowany sprzęt. <laughs> A ja dzisiaj się tutaj ulokowałem na skraju tej łąki, ale po drugiej stronie tym razem, pod drzewkiem, i sobie teraz będę tu cichutko siedział i obserwował, co się tutaj dzieje i co się tu wydarzy. Nie maskowałem się dzisiaj w ogóle, także ten wypad też jest również taki dosyć spontaniczny, ale biorąc pod uwagę, że li- przeważnie będę tu oczekiwał takich raczej jeleniowatych albo saren, to one właśnie przeleciały nade mną dwa żurawie bardzo nisko. Coś tam pohukują, ale nie wiem, czy mnie zauważyły, czy nie. Staram się nie ruszać, ten ruch jest właśnie najważniejszy. Jak już wielokrotnie powtarzałem. Tylko to nas zdradza, bo one, nie mając wiatru, nie mając, że tak powiem, naszego zapachu, patrząc na nas, nie rusza, jak się nie ruszamy w ogóle, nie wyczuwają zagrożenia.
Ale kamuflaż oczywiście jak najbardziej rozmywa naszą sylwetkę i jeszcze bardziej nas zabezpiecza przed rozpoznaniem. Także fajnie, że jesteście. Bardzo się cieszę, że dzisiaj ta pogoda jest zupełnie inna jak wczoraj. Wczoraj był po prostu taki wiatr. Było zero stopni. Zresztą na tym nagraniu właśnie z wczorajszego krótkiego spacerku, który, który sobie zrobiłem, widać ten wiatr, także nie było, nie było ciekawie, a dzisiaj jest zupełnie inaczej. Niebieskie niebo prześwituje, jest piękny dzionek, śliczne słońce jak zwykle. Zimą światło jest bardzo fajne. Oby teraz coś dopisało jeszcze. To by było naprawdę piękne. Ale jak nie będę się tu ruszał za dużo pod tym drzewem, to powinno coś się wydarzyć. Także zobaczymy. Życzcie mi szczę- szczęścia i trzymajcie kciuki.
Jest jakiś kocur. I już drugi raz go tutaj widzę. I jeden z widzów kiedyś mi podpowiedział, że to może być żbik, a to by było naprawdę rzadkie, rzadkie spotkanie. Co myślicie? Sam nie wiem. Ogon jak żbik. Piękny kocur. Cały czas się tam kręci. Daleko jest, kurczę. Bardzo daleko. No niestety ludzie chodzą tu z psami. Absolutnie nie ma tutaj spokoju. Więc kiepska ta miejscówka to będzie chyba. Za duży ruch. Jeszcze przy niedzieli. Nie będzie to... Nie będzie to dobre miejsce. Ale siedzimy dalej. Może coś jeszcze się uda namierzyć. Być może to tylko jeden taki incydent i zaraz sobie pójdzie i może coś będzie. Szansa jeszcze fajnego zobaczyć i przeżyć.
No słuchajcie, siedzę już dwie godzinki i już trochę mi nogi naciągły, szczerze mówiąc, zimnem. No i absolutnie się oprócz tego małego kota, który tutaj, że tak powiem, przeszedł sobie w poszukiwaniu czegoś do jedzenia, to tak naprawdę nic się nie dzieje. Absolutnie nic ciekawego, więc będę powolutku się, że tak powiem, zbierał. Jeszcze sobie przejdę tutaj wkoło tej łąki, tak może z piętnaście minut, zobaczę, może coś przez przypadek jeszcze mi się trafi, ale raczej, raczej będzie ciężko. Z tego co widzę, to jest tutaj słaby ruch. Siedzę sobie tu w bezruchu, ale to siedzenie w bezruchu jest naprawdę wymagające, szczególnie dla moich stóp. Także będę powolutku kończył. Jeszcze z pół godzinki tak w sumie i, i zbieram się do samochodu. No niestety pojawił się drugi pan z pieskiem, także nie ma tu dzisiaj absolutnie dalej, sensu dalej kontynuować. Także zbieram się do, do auta. Także jak widzicie, wyprawa w dziki teren w celu sfotografowania jakiegoś dzikiego zwierzęcia to nie jest to samo co wyjście do parku pełnego kaczek, czy do jakiegoś zoo czy rezerwatu pełnego zwierząt. Jest to naprawdę wyzwanie, które kończy się sukcesem tylko i wyłącznie w dziesięciu, może piętnastu procentach przypadków. I tak to jest. Także będę się powolutku zbierał. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć.